Cześć, mam na imię Jarek, witam na kanale Piórkowo. Dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować pióro marki InterDruk, które znalazłem w markecie typu Auchan. Jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na temat tego pióra, to zapraszam do recenzji. Siema, wiem, że dawno nie nagrywałem dla Was, dlatego na rozgrzewkę, żeby wrócić powoli, wziąłem sobie takie pióro. To pióro marki InterDruk o nazwie Akademii już od dawna mam. Gdzieś koło wakacji je kupiłem albo jeszcze wcześniej, ale po prostu leżało. Od niedawna zacząłem używać i chciałem Wam je pokazać, jak ono się sprawuje, czy warte jest swojej ceny. Może jak już jestem przy cenie, to powiem, ile kosztowało. Kosztowało 19 zł i w tej kwocie można było wybrać trzy kolory. Ja wybrałem taki najciekawszy kolor według mnie, zielonkawy. Pudełko jest spójne, jest bardzo fajne pudełko przy okazji. Trochę grzechocze, ale to przez ten mechanizm, który tutaj jest, będę pokazywał. I teraz chciałem Wam pokazać przede wszystkim, będę korzystał tu ze ściągi swojej, żeby nie mówić wszystkiego z pamięci. Mam nadzieję, że o niczym i tak nie zapomniałem. I co mogę powiedzieć o tym piórze? Zobaczcie, jak piszę. To pióro jest takie, nie wiem jak to określić, nie można na to pióro liczyć. Jak widzicie, raz jest lepsza linia, grubsza, raz jest bardziej cienka. To pióro jest bardzo kapryśne, z tym samym atramentem potrafi innego dnia pisać zupełnie inaczej. Na przebitkach będę pokazywał. Tutaj macie na przykład porównanie, pokazanie, jak innego dnia ten sam atrament dokładnie na tym samym papierze pisał. Macie też dodatkowo tutaj próbkę tego, jak piszę tutaj specjalnie dla Was. Nie ma żadnego problemu z pisaniem. Nawet momentami są dni, że pisze się bardzo fajnie nim, ale tak jak widzicie, ma swoje minusy. Zanim jednak do minusów przejdziemy, to powiemy coś o plusie. Przepraszam za chaotyczność trochę, ale tak jak wiecie, dawno dla Was nie nagrywałem. Cena jest na pewno plusem. 19 zł, fajnie wyglądające pióro. O, jeszcze właśnie powiem, co mnie do niego skłoniło, do tego, żeby w ogóle się zainteresować. Takie podobieństwo trochę do Lamy Safari, przynajmniej tego miejsca, gdzie się trzyma. Reszta już jest trochę mniej podobna, ale tutaj mnie po prostu zaskoczyło, że się inspirowali dosyć mocno, mam wrażenie, tym. Ciekawy wygląd i kolor, tak, nie wiem, czy powiedziałem, chyba nie, że w trzech kolorach jest dostępny, tak jak widzicie na załączonym obrazie. Ja wybrałem ten najciekawszy dla mnie. Zaskoczyło mnie też to, że za tą cenę można naprawdę dobrze zapakować. Jest i z tyłu porządna etykieta, opis, z przodu ładna etykieta. Jak to otworzymy, To jest sztywne pudełeczko, są dwa naboje. Tutaj naprawdę się to wszystko ładnie trzyma. Jakbym miał to wysłać, to w transporcie raczej nic się nie powinno stać. Nawet to można dosyć mocno ścisnąć i tutaj kompletnie nic się nie dzieje. No tutaj jest dodatkowo, można sobie wysunąć i powiesić na czymś, ale to raczej było do sprzedaży, a nie do tego, żeby z tego korzystać faktycznie. Ale myślę, że za 19 zł, jeżeli firma jest w stanie zrobić InterDruk takie pudełko, no to nie wiem, dlaczego droższe firmy wysyłają czasami pióra luzem. No, pewnie cięcie kosztów i tak dalej, ale naprawdę jestem tutaj zaskoczony tym pudełkiem. Co na plus jeszcze, to, że stalówka jest oznaczona, jest faktycznie podpisana, że to jest MK. Piszę, nie mam dużego doświadczenia z grubszymi stalówkami, jak wiecie, ja lubię F-ki i F-ki. M-ek mam niedużo, ale piszę gdzieś mniej więcej w tym zakresie, gdzie sobie M-ki wyobrażam, więc no tak, ale tak jak mówiłem przed chwilą, to zależy dużo od dnia, w którym piszemy. Co jeszcze mogę powiedzieć? To pióro kompletnie nie zasycha. Kiedykolwiek je nie wyjąłem, to pióro pisało bardzo ładnie. Myślę, że przyczynia się do tego, no tego nie pokażę za bardzo, ale tutaj w środku jest taki system podobny do tego, co my znamy z Platinum Preppy czy na przykład TWSBI Eco. No i to myślę, że sprawia, że to pióro jest zdatne do pisania w zasadzie w każdej chwili. Następnie możemy przejść do minusów. Minusy tego pióra to tylko jedna stalówka, tylko MK. No ja powoli idę w tą stronę, tak jak uprzedzaliście mnie w komentarzach, że czym dłużej będę siedział w temacie, tym pewnie będę grubszymi piórami chciał zacząć pisać. I troszeczkę tak jest, już czuję, zaczyna mnie ciągnąć w stronę M-ki, ale w przypadku takich eksperymentów zwykle wolałem brać mniejsze stalówki i gdyby była, pewnie wziąłbym F-kę na przykład. Ogromnym minusem jest rozlewanie się tego pióra. Tak jak widzicie, to pióro jest non-stop brudne, ja takim piórem pisałem, bo wyczyszczenie tego sprawiało, że nie wiem, może to ten mechanizm, który jest w środku, jest niedopracowany, w sumie za tą cenę jak mieli to dopracować. Ale za każdym razem jak pióro wyczyściłem i wyjąłem następnym razem, to ono było i tak upaprane, więc przestałem je w zasadzie czyścić, jeżeli chodzi o sekcję, jeżeli chodzi o zatyczkę i zacząłem pisać po prostu w taki sposób, trzymając trochę wyżej, żeby się nie upaprać oczywiście. Piórem się pisało w miarę komfortowo, ale no tak naprawdę trudno stwierdzić, że to było komfortowe pisanie, jak musiałem uważać, żeby się nie upaprać i nie mogłem złapać niżej, tak jak czasami lubię.
Co mamy tu jeszcze? Tak, to co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że melodyjka na początku w intro była odpowiednia. Jeżeli nie, to znaczy, że YouTube mi wyciął za prawa autorskie film i musiałem dodać bez tego. Ale myślę, że rozpoznaliście, przynajmniej w większości, co to jest. Na opakowaniu jest tutaj Join to A-Team. Jest napis, który od razu mi się skojarzył z pewnym serialem. Osoby, które wiedzą jaki, to już pewnie na samym początku skojarzyły, ale złożenie tych rzeczy, że ten kolor, serial, jeszcze ten napis tutaj, widać było, że inspirowany. Nie jestem pewien, czy to był celowy zamysł tego, ale mi się tak osobiście skojarzyło. To jest serial, który ja oglądałem w dzieciństwie. Szczerze mówiąc, po takim czasie trudno mi określić, czy on jest dobry, czy niedobry, ale po prostu go pamiętam. W dzieciństwie nie było dużego wyboru. Dobrze, to tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim piórze. Czy go polecam, czy kupiłbym drugi raz? Raczej nie, więc was też nie będę pytał, czy kupilibyście pióro, które się wylewa i na które nie możecie liczyć, ale jako ciekawostkę myślę, że warto to pokazać. To co? Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.